Without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast.
Witam, z tej strony Kuba z kanału PNTCMZ Football i dzisiaj podczas tego odcinka zakupię klub piłkarski. I to nie taki najgorszy, ponieważ jeden z najlepszych w Polsce i to nie clickbait. Zobaczycie zaraz dlaczego, także oglądajcie uważnie, zostawcie łapeczkę w górę, ponieważ podczas tego filmu można wygrać nawet PlayStation 5. Zobaczcie szczegóły pod koniec odcinka, także zaczynamy. Sponsorem tego kanału jest LV BET, legalny polski bukmacher ze specjalną ofertą dla pełnoletnich widzów. Dzisiejszym partnerem tego odcinka będzie aplikacja Landlord, dzięki której można nabywać nieruchomości, które znajdują się w prawdziwym życiu właśnie w tej grze. I jeżeli na przykład zakupisz nieruchomość, to najlepsze jest to, że każdy gracz, który właśnie używa tej aplikacji, widzi, że ty ją zakupiłeś. Przeglądamy nieruchomości w pobliżu, bo pojawiają się tylko te najbliższe w obrębie 1 kilometra. Także sprawdzamy sobie tutaj. Mamy tutaj na przykład Wawel, jest on wart aż 1 280 000 000. Ja myślę, że spróbuję sobie kupić 8% udziałów, 7,9% udziałów właśnie na Wawelu za 102 miliony dolarów. Tu mamy hotel pod Wawelem, zobaczcie. Wchodzimy sobie na niego, teraz widzimy koszt 2 miliony dolarów ponad i zakładany dzienny zysk na przykład, więc możemy sobie po prostu zakupić aż 100% udziałów. Mamy nieruchomość zakupioną. Przenosimy się do kolejnego dnia, gdzie właśnie nagrywaliśmy taki popularny trend, który jest na TikToku, ale więcej właśnie opowiem wam właśnie już na miejscu, także lecimy. Zakładamy się z Mateuszem, nie wiem o co na przykład.
Dwie
O dwie stówki? Dobra, o dwie stówki zakład. Ustawiamy bramkę, podajemy do obojętnie której osoby i sprawdzamy, czy ta osoba trafi do tej bramki.
Każdy z nas ma po 5 osób, 5 prób.
I zobaczymy, kto z nas po prostu wygra, komu szczęście będzie lepiej sprzyjało. Dobra, lecimy. Dobra, to ale chodź Mateusz za mną, bo się wstydzę, obiecałem. Strzał do bramki, w pierwszym kontakcie.
Aj, aj, aj.
Ajaj. Nie ma, nie ma, dobra.
Kurczę, nie ma.
Lecimy dalej.
Masz teraz ty.
Strzał do bramki.
Nie umiem Nie umiem grać.
Do bramki, strzał, strzał.
Za pierwszym kontaktem. Jest!
A, dobra, jest. Jeden trafiony.
Dzięki.
Bez przyjęcia do bramki.
A.
Nie, nie ma niestety.
Za pierwszy raz do bramki. Jest!
Kurde.
Wiedziałem.
No mnie nikt nie trafił. Strzał do bramki. Za pierwszym, za pierwszym. Jest, dobra.
Jeden, dzięki.
Mamy. Chociaż jeden gol dla mnie.
Pierwszy kontakt do bramki. Za pierwszy.
Nie kopię.
Spróbować.
Aj, aj, aj. Strzał do bramki. Pierwszej piłki, pierwszej piłki. Aj, dobra, dobra.
Ja. Za pierwszym razem?
Dawaj.
Bez kontaktu, pierwszy ręce.
Bez przyjęcia.
Jest! Bo ty wszystko trafiasz.
Dzięki.
Mateusz wygrał 3-2, tak?
No.
3-2. Tutaj widzimy panów policjantów. Twoim zadaniem jest co zrobić?
Poprosić, żeby trafił do bramki, tak?
Poprosić policjanta, żeby trafił do bramki.
Trafił pan do bramki? Pierwszej?
Dawaj, dawaj, podaj piłę. Podaj od razu, chłopie.
Nie, no nie.
A trzeba podawać od razu piłę.
Nie, no nie.
Także teraz jedziemy dalej. Jedziemy właśnie zakupić klub. Lecimy na Wisłę Kraków. Już zaraz przyjdą do nas panowie i zrealizujemy właśnie zakup. Właśnie będziemy realizowali zakup tego oto obiektu. Także odpalamy aplikację Landlord. Dajemy sobie kup nieruchomości.
Ile?
I mamy tutaj, zobaczcie, stadion miejski, jeszcze mamy Zarząd Zieleni Miejskiej, pawilon medialny, stadion miejski imienia Henryka Reymana. I ja właśnie realizuję zakup. Nieruchomość została zakupiona. 65 milionów 900 tysięcy. Także kupiliśmy Wisełkę, także możemy sobie teraz, nie wiem, przejść się, zobaczyć, co właśnie kupiliśmy.
Zapraszamy na ten, nie?
Właśnie, wpadajcie na nasze mecze, na mecze Wisły Kraków, ponieważ musimy jak najwięcej zarobić.
Już w sobotę jest bardzo ważny mecz, bo są derby.
Zależy, kiedy ten film będzie opublikowany, ale zobaczcie. Klub jest zakupiony i teraz tak naprawdę już nikt nie może go zakupić, ponieważ zrobiłem to ja. Ale mogę na przykład w tym momencie wystawić na sprzedaż, powiedzmy, dajemy tylko 2% udziałów. Sprzedaj, wystaw na rynku ofert i teraz jest wystawione. I teraz każdy może przebijać i może właśnie sobie kupić udziały właśnie w tym obiekcie. Także naprawdę fajna aplikacja, można bardzo fajnie się w niej pobawić, można sobie inwestować w różne nieruchomości i właśnie awansować w rankingu jeszcze wyżej i stawać się jakby jeszcze bogatszym. Możesz być prezesem, jak chcesz.
O, dobra, akceptuję.
Dobra, okej.
Uścisk dłoni prezesów na tle. Podpisanie umowy.
Dobra, Bieżanowianka.
Już nie?
25 milionów.
Czekaj, czekaj.
Dobra. Procent udziałów do kupna. Nieruchomość zakupiona. To co, to możemy wchodzić teraz na boisko?
No ale to trzeba musieć podpisać papiery, bo 25 milionów to muszą na konto dostać.
No to już dostali z podpis.
Tak?
Możemy wejść na boisko. Dobra, teraz znajdujemy się na takim totalnym, cichym miejscu. Zrobimy sobie piłkarskiego golfa razem z Dawidem, tak w ramach właśnie przerwy międzyzakupowej. Zobaczymy, kto za pomocą mniejszej ilości kontaktów dotrze z piłką aż do bramki.
No zobaczymy.
I ja myślę, że tak, jeżeli ty wygrasz, daję ci 200 zł.
Spoko.
No to lecimy. Dobra, i tu jest dołek, no niech tu będzie po prostu. Idziemy na początek teraz. Zobaczymy, kto mniejszą ilością kontaktów dojdzie tutaj. Mam nadzieję, że ja, bo nie chcę mu dawać dwóch stówek, także zobaczymy. Będziemy zaczynać z tego miejsca, następnie bramka jest położona, zobaczcie gdzie, nagraj. W tamtym lesie. Dobra, ja tak na spokojnie, żeby mi było lepiej potem. Dobra, teraz ja. Ja już kopię tam mocno.
Spadaj.
Idealnie, idealnie poszło. Pięknie. No, ale to było bardzo dobre. To był następny piernikiem.
O, dobrze poszło.
Ciężko przez te pola. O kurde, źle. Nie no, raczej powinieneś wygrać. Fajnie siadło, ścieżką to jeszcze podciągnie się dalej. Mogę już trafić do bramki nawet. Ale nie ma. Nie ma, ale masz bardzo ciężko. Dawaj. Ale też jest okej, też jest okej. To już jest miejsce, gdzie każdy z nas może trafić do dołka.
A ciężko teraz, kurczę.
No.
Popatrz, wpadło do dołka z wodą.
Stres jest ogromny. Dawid tam ma piłkę. W wodzie. Ja mam tutaj i ostatnie uderzenie może nawet. Także wygrana jest moja. Dobrze, że się nie założyłeś tak, że gdybym ja wygrał, to dajesz ty mi dwie stówki. Jesteśmy na przykład teraz na stadionie, na boisku raczej, na boisku zwykłym Podgórza Kraków. No i tutaj na przykład można sobie kupić tą drużynę, ale co ciekawe, ta drużyna jest ulokowana w samym centrum i kosztuje tyle samo praktycznie co Wisła Kraków. Kosztuje aż 89 milionów dolarów, kupuje 100% udziałów. Także zobaczcie, zakupione. I myślę, że jeszcze mogę wam teraz przy okazji pokazać bardzo fajną funkcję, taką właśnie covidową. Zobaczcie, co można zrobić. Kup nieruchomości. Klikamy sobie agenta nieruchomości i to jest taka edycja covidowa.
Nagrywasz ekran?
Jak siedzimy w domu i chcemy na przykład sobie gdzieś, nie wiem, polecieć na przykład... Gdzie byś chciał coś kupić? Może w Nowym Jorku na przykład.
Nie, wieża Eiffla.
Dobra, no to lecimy do... A, tam będzie na pewno kupione to. To nie ma możliwości, żeby nie było, ale spróbujmy, dobra. Klikamy sobie przenieść, przytrzymujemy. Czas podróży 2 godziny, no bo to samolotem sobie agent leci, ale możemy wziąć i go przyspieszyć bilecikiem.
2 godziny.
Brązowy, nie wiem, czy wystarczy. Brązowy to jest godzina w takim razie. Muszę poczekać niestety 30 minut na to, aż agent sobie dopiero dotrze do Paryża. Trzeci dzień, kiedy nagrywam właśnie film o tej aplikacji, naprawdę można się w to mocno wciągnąć. Agent nieruchomości już przybył do Paryża. Niestety wieży Eiffla zakupić się nie da, ponieważ wartość rynkowa nie dość, że jest ogromna, to jeszcze w 100% jest zakupiona przez jedną osobę. Można oczywiście próbować złożyć ofertę, ale będzie to bardzo ciężkie. A jak już tutaj Przy tym jesteśmy, to można sobie sprawdzić na ranking i zobaczyć na przykład, na którym jesteśmy miejscu na świecie. Możemy zobaczyć, na którym miejscu jesteśmy na przykład w kraju. Ja jestem obecnie na miejscu 1599 i też wśród miasta nawet, czy też na przykład, o jeżeli chodzi o miasto, to jestem czwarty w Krakowie, czwarty w Krakowie. Dobra, jesteśmy teraz sobie przy McDonaldzie i właśnie sobie pomyślałem, że na przykład spróbujemy go kupić właśnie w tej aplikacji. I tutaj co ciekawe, on już jest przez kogoś zakupiony, przez jakiegoś Ralfa M. I teraz ja na przykład mogę złożyć mu ofertę. Normalnie ten McDonald's jest warty około 304 tysiące. Ja na przykład powiedzmy, że zaoferuję mu 350 tysięcy i zobaczymy, czy on się zgodzi.
350 tysięcy.
Złóż ofertę. No i teraz po prostu trzeba czekać na jego decyzję. Może się uda, że na przykład będzie chciał nam sprzedać McDonalda. Ja już chciałem tam wejść do środka i powiedzieć, że ja kupiłem tego McDonalda.
Że jest mój. Przyjął, tak? Nie.
No nie, na razie nic nie wiadomo, no trzeba czekać póki co. Zobaczcie, jest godzina 4. Ja właśnie zakończyłem montować sobie odcinek, jeszcze właśnie tylko to wrzucę, to co teraz właśnie słyszycie. Na końcu chciałbym wam powiedzieć, że właśnie można sobie jeszcze odebrać bonus dzienny i który jest bardzo opłacalny, bo można bardzo dużo na przykład zarobić. Teraz za dzień piąty mam 4 monety, ale mogę sobie obejrzeć na przykład reklamę, żeby mieć podwójne wynagrodzenie. A na przykład wczoraj, jak dobrze pamiętam, dostałem aż 1 000 000 nagrody za bonus dzienny, za logowanie codzienne. I oczywiście mamy również konkurs, gdzie do wygrania właśnie jest PlayStation 5. Warunki konkursu są bardzo proste, bo wystarczy, że założycie konto z linku, który znajduje się w opisie właśnie w tej grze. Dzięki temu już na start dostaniecie aż 1 000 000 właśnie dolarów, a nie 50 tysięcy, jak to jest normalnie, właśnie tylko dzięki temu, że założycie konto z linku, który znajduje się w opisie. Dodatkowo dajcie sobie nazwę gracza, nazwa, podłoga, Team Europe i dzięki temu właśnie możecie wziąć udział w konkursie o PlayStation 5 i już niedługo, bo jak dobrze pamiętam, to 12 maja będą wyniki. Także oczywiście powodzenia i wydaje mi się, że gra jest naprawdę bardzo fajna, bo dzięki niej, o już tu mi się skończyła reklama, także mogę sobie odebrać. Bo dzięki niej naprawdę można rozwijać swoje umiejętności ekonomiczne, finansowe, no bo można sobie właśnie analizować, co opłaca się kupić, czego się nie opłaca kupić. Mnie na przykład ta gra bardzo cieszy, jak sobie w nią gram i mam nadzieję, że Was również. Także oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Jeżeli jeszcze nie posiadasz konta na LVBet, załóż je teraz z linku podanego w opisie, po to, żeby odebrać najlepsze możliwe bonusy rejestracyjne właśnie przy tworzeniu konta na stronie lvbet.pl. Pamiętajcie, tylko dla osób pełnoletnich.